Przez te podwórko yy, przeszło ogromne tysiące ludzi. Tysiące, nie setki, tylko tysiące. Yy, w tą niedzielę, co była, to nie skłamać, do pięciuset osób mogło być w tą niedzielę, bo była ładna pogoda. Było około pięćset osób.
Skąd najdalej lu- ludzie tutaj przyjeżdżają na przykład?
Yy, najdalej powiem tak, była... A tam Opole. Yy, najdalej byli tak, widzowie. To najdalej Ameryka, Iran, a nie mówiąc Niemcy, Hiszpania, yy, z Rosji, z Białorusi gdzieś tam by, było parę osób, ale z Ameryki oczywiście nie Amerykanie, tylko Polacy pracujący tam.
Tak.
Przyjechali i mówią, jesteśmy z Ameryki. Mówię, co, aż tam oglądacie? Mówi, tak, oglądamy. I mówi, program się bardzo podoba tam w Ameryce.
Ludzie takie dzieciństwo mieli, nie? I oni tęsknią za tym.
I tak, bo to jest stare, wszystko stare, można powiedzieć, około sto lat ma. I już to zanikło. Zanikło, no bo jak młodzi powyjeżdżali, tak jak u nas do Białegostoku, to już nikt w takich warunkach nie trzyma krów.
A jaki był najdziwniejszy gość? Przyjechał, że jakiś...
Zaraz ja powiem. Najdziwniejszy gość to był Krzysztof Kononowicz.
O.
Był Kononowicz. Był oczywiście Adam Kraśko, rolnik szuka żony. Yy, kto tu jeszcze był? YouTuberów było bardzo dużo. A, ze znanych był Jorgus z Disco Polo. Yy, kto tutaj jeszcze był? Dis- Disco Polowców było dużo zespołów, bo yy, chcą teledyski Disco Polo nagrywać. Yy, było dużo. Yy, tutaj, tutaj, tutaj chcą.
Tutaj.
Yy, w, ta, w takie dni, yy, od, od poniedziałku do piątku, nie ma dnia, żeby dziesięć osób nie było.
W weekendy.
Minimum dziesięć osób y, musi być. Czy deszcz pada, czy śnieg, czy teraz błoto, nie błoto, tak i tak y, zajeżdżają ludzie. No bo żeby zrobić zdjęcie z nami, coś tam porozmawiać, zobaczyć krowę niebieską, y, konie zobaczyć y, i porozmawiać i przykładowo coś tam y, przywiozą, jak to dla tych y, krów. I, i jak wchodzą, i zawsze się pytają, czy ten, czy można wejść, czy coś tam, coś tam. Mówię, a czemuż nie można? Mówię, ja nie, ja nie jestem gwiazda, jakiś ja gwiazdor. Ale tak ludzie spostrzegają, że ogromna gwiazda. A ja się nie czuję, tak samo ojciec. Jak się wystąpiło w telewizji, nikt się tego nie spodziewał, że tak wyjdzie. Nawet telewizja nie myślała o tym, bo ja wiem, jak spotkanie nasze wyglądało w mojej telewizji, to oni nawet nic nie mówili, tylko Że nagramy tam parę odcinki i będzie koniec, a wyszło tak, że, że ogromna popularność. Skąd to się wzięło? Bo to się wzięło tak, od słynnej niebieskiej krowy, bo tych krów nie ma. One są, tylko że jest niedużo. I jak pokazaliśmy tą niebieską krowę, no to poszło w świat i każdy teraz chce tych niebieskich krów, żeby rozhodować. I w mojej sytuacji, tak jak widać, nie każde te niebieskie wyjdzie, tylko widać krzyżówki wychodzą. Bo oto jest już krzyżówka, o ta. I to od niebieskiej krowy. A każdy chce niebieskie. Co mamy w sobie? Powiem tak, nic nie udajemy, no bo tu nie ma czego udawać. Bo, no bo nie ma czego udawać i temu dla ludzi tak się spodobało, bo nic nie udajemy. Bo nie boimy się kamer, bo się nie boimy. I, i tak, y, telewizja jak przyjeżdża, to oni też z nami chodzą i rozmawiają i się śmieją, bo wiedzą, że my zawsze jakiś żart z tym jastrzębiem ojciec coś tam powie, czy z Bogdanem będziemy jakieś tam, czy, y, czy kłótnia, bo to jest y, życie, po prostu jak mnie ojciec wnerwia, to ja wtedy będę po swojemu rozmawiał, po wioskowemu. Nie to, że y, coś tam, bo mnie ludzie się, się pytają, czy to jest reżyserowane. A to jest, nie ma, nie mamy żadnych kartek, nic. Normalnie wychodzimy i cały dzień telewizja biega przy nas i nagrywają to. Tam ile razy kłótnia było i mnie opisują, że do ojca tak się nie odnosi, że jak jego zabraknie, to nie będzie nic. A jak jego zabraknie, to, to albo będę hodować, albo nie, no bo każdy to porzucał i przyjdzie czas tak samo, że ja rzucę.